I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.
Ale ekipa.
I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so.
Co chciałaś tutaj?
No, no, no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Dzień dobry. W sobotę mamy poranek, jest godzina, dochodzi 9:00 i dopiero zaczyna się robić widno. Jestem na wyspie w rejonie, w gminie Stavanger i bardzo lubię, kiedy przyjeżdżamy kamperem, nocujemy i rano jesteśmy pierwsi. W sensie takim, że można poczuć klimat miejsca, w którym się jest. Przyjechaliśmy sobie kamperem wczoraj, czyli w piątek wieczorem. Ja pracowałam do godziny wpół do piątej, więc szybkie ogarnięcie po pracy. Hop do kampera, po drodze postój, żeby kupić pizzę na kolację. Potem jeszcze mała przekąska, ja gdzieś tam chyba zrobiłam przebitkę, takie ciasteczka z dżemem i z serem, bardzo lubię jako przekąskę. Więc taki wieczór wczoraj piątkowy. Odwiedziny w międzyczasie owieczek. Usłyszałam gdzieś tam takie pi, pi. Mówię, o co chodzi? Otwieram okno, patrzę, a tam inwazja po prostu owiec. Bardzo dużo jest tutaj na wyspie owiec i króliki takie wolno biegające. Cała masa ich tutaj jest. Tutaj.
W tym roku przyznaję się bez bicia, że nie oglądam vlogmasów tak jak lubiłam po inne lata. Po prostu ten taki chaos przedświąteczny, ludzie kupują po prostu masę <laughs> towaru, masę wszelakich ozdób świątecznych, gdzieś tam jakichś dodatków i tak dalej. Jakby to nie jest moja bajka. Wcześniej lubiłam gdzieś oglądać tego typu vlogmasy w grudniu. Lubiałam popatrzeć, co tam ktoś kupił, natomiast teraz już mam taki przesyt. Chyba z roku na rok coraz bardziej jakby <laughs> zmienia mi się moje myślenie i ten konsumpcjonizm mnie po prostu przeraża. To jest mój luksus przedświąteczny. Bez zgiełku, bez gorączki przedświątecznej. Czasami są ludzie na moim kanale, którzy nie do końca rozumieją moją zajawkę. Nie wiem, czy użyć słowa dziwią się, natomiast czasami zastanawiają, czy nie jest mi jakby, nie wiem, smutno, przygnębiająco, że włóczę się po tych takich zadupiach norweskich, tak? Więc no jak widać na moich wszystkich filmach, mnie to służy, ja się w tym odnalazłam. Przekułam tą ciszę, taką przygnębiającą, tą szarość, tą pogodę norweską na coś, co służy mnie i przetrwałam. Przetrwałam na tej mojej cholernej emigracji. <laughs> Miałam po prostu do wyboru. Albo żyć tutaj sfrustrowana, nieszczęśliwa i zapomnieć o tym, że mam jedno życie i chcę je przeżyć fajnie, bo powtórki nie będzie. Albo wziąć sprawy w swoje ręce, rozejrzeć się, co jest wokół mnie, jak można <laughs> się dostosować, wkleić w to życie tutaj, żeby jakoś trwać. I udało mi się. Można powiedzieć, że emigracja mnie przeorała na różne sposoby, ale na sam koniec chcę powiedzieć, że emigracja dała mi ciszę. Chyba tej ciszy potrzebowałam. Potrzebowałam odnaleźć siebie. A w chaosie, w pośpiechu codziennym zapominamy o tym, że mamy siebie.
Jest takie polskie przysłowie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. W moim przypadku się to sprawdza, dlatego że teraz z roku na rok jestem też starsza i mnie ta cisza odpowiada. To norweskie zadupie, te owce, te skały, ten wiatr nawet. Deszcz też ujdzie, ale nie za długo, bo jest za mokry. Ale wiatr lubię, bo czasami pomoże człowiekowi wyrzucić jakieś takie negatywne myśli. <laughs> Wyczorcha głowę, więc wiatr mi nie przeszkadza. I dzisiaj tak sobie tutaj spaceruję. Jestem sama, jestem szczęśliwa. Jestem szczęśliwa sama ze sobą. Jakie to jest piękne. Odnalazłam na emigracji siebie. Nie wiem, czy bym odnalazła siebie w Polsce. Może nie miałabym czasu na to, w tym pośpiechu, w tym, nie wiem, dostosowywaniu się do różnych sytuacji. W Polsce też nie mam takich miejsc, w których mogłabym gdzieś, nie wiem, pobyć sama z własnymi myślami. Tutaj chyba przez to, że przez te wszystkie lata dużo czasu spędzam sama lub z mężem we dwoje, to mamy czas na takie różne rozmyślenia, na taki fajny, wartościowy czas, żeby spędzić go razem. I odkryłam, że to jest wartość, to jest wartość sama w sobie. Zamiast tracić czas na bieganie po sklepach, znoszenie do domu kolejnych jakichś tam rzeczy, potem przestawianie ich w domu, wycieranie z kurzu, ludzie sfrustrowani, pani w kasie sfrustrowana, wszyscy sfrustrowani, to ja wolę być tutaj, o, tutaj, w tych kamieniach. Stado owiec przede mną właśnie uciekło, bo się zastanawiałam, <laughs> jak dam radę przejść koło nich. Trochę się boję, nie wiem, czy te moje koleżanki są sympatyczne, czy może by mnie chciały pogonić ze swojego terenu. Ale teraz widzę, że troszkę się gdzieś tam rozproszyły przede mną, więc powolutku idę. Więc takie moje rozkminy dzisiaj nad brzegiem morza. Jak są ludzie, którzy lubią oglądać takie filmy i lubią taką ciszę jak ja, to znajdą coś dla siebie w tych filmach, w których ja występuję. <laughs> A wiem, że są na kanale ludzie, którzy cenią sobie właśnie taką ciszę, spokój, jak ja. Pokochaj Norwegię, spróbuj. Może ci się uda. Mnie się udało.
Ale mam męża dowcipnego. Właśnie zadzwonił i pyta się, gdzie jest ta jego owieczka. Bo już wszystkie owieczki przyszły pod górę, oprócz jego owieczki, czyli mnie. A ja jakby <laughs> idę za nimi, bo się boję <laughs> lekko. I wszystkie patrzycie na mnie. Wiem, że jestem u was gościem, ale ja jestem grzeczny gość. Wszystkie owieczki przyszły mi podziękować, że noszę ich swetry. Cieplutkie, wełniane sweterki. No ale ekipa wspaniała. <laughs> Rzadko się zdarza w moich wędrówkach, jak chodzę, nazwijmy to, w dziką naturę norweską, żeby były jakieś takie balustradki zabezpieczenia, ale tutaj właśnie jest, bo tutaj na dole zauważyłam, że są schodki. Chyba 3 schodki tutaj. O, nie wiem, czy to dobrze widać. Tu są 3 schodki i ściana do dołu. I być może gdzieś tutaj ktoś próbował siadać i podjęli decyzję, żeby uratować ludzkie życia i zrobili taką balustradkę.
Także obecna w Norwegii, jak na obecną przystało, spędza czas w naturze. Widzę, że jesteśmy otoczeni przez owce. Przysiadam sobie jeszcze na chwilę i idę do mojego kampera, bubila, zwał jak zwał. Chciałam powiedzieć, że podam nazwę w opisie miejsca, w którym jesteśmy na wyspie. Bardzo ładna, zielona wyspa, dużo terenu do chodzenia, spacerowania. Mnóstwo owieczek, które są bardzo sympatyczne. <laughs> Więc jak będą osoby gdzieś tam, które trafią na mój kanał, może gdzieś tam nawet przypadkiem, jeżdżąc tutaj sobie gdzieś, przyjeżdżając do Norwegii, czy jeżdżąc z innej części Norwegii, to mogą sobie wygooglować i poczytać, co to za teren tutaj jest. Więc tak, zgłodniałam. Już jest chyba gdzieś koło 11, więc pasowałoby coś zjeść. Jest godzina po południu, gdzieś chyba koło 14, dalej w dalszym ciągu sobota. Tak sobie jeździmy, wyjechaliśmy z tamtego miejsca, gdzie nocowaliśmy. I po drodze teraz gdzieś tam w stronę domu <laughs> znaleźliśmy sobie taki postój. Tutaj nie można spać bubilem, ale przez dzień każdy może sobie stać na parkingu takim normalnym, zwykłym.
Sobie lepiej buta zawiązać. Dzisiaj jest wiatr na tyle silny, że nie chce nam się bubilem gdzieś tam nocować, bo bubil nie lubi <laughs> silnego wiatru. Więc mamy jeden nocleg z piątku na sobotę. A dzisiaj w sobotę, o, tylko jesteśmy na takich wagarach z domu. <laughs> Czasami tak się śmiejemy, że w weekend to my po prostu spadamy z domu i jesteśmy na takich wagarach. <laughs> Ale przyjemnie i fajnie. Przejeżdżaliśmy obok centrum handlowego, jak wracaliśmy. Jest tyle aut, <laughs> że ja po prostu poczułam od razu <coughs> taki dyskomfort i tak sobie wyobraziłam siebie gdzieś tam w tym tłumie z zawrotami głowy i po 5-minutowym takim przejściu tam pasażem <laughs> wypad z centrum handlowego. Tak się kończą moje zakupy, jeżeli jest bardzo dużo ludzi. No nie znoszę po prostu takich tłumów. I tam właśnie tak kątem oka, jak przejeżdżaliśmy autostradą, właśnie widziałam centrum handlowe oblężone. Nie ma nawet miejsca, gdzie zaparkować. Masakra. Jest grudzień, a ja tu widzę jakieś bazie. Podsumowując moje przygotowania do świąt, to odbywają się jak co roku, z daleka od ludzi, z daleka od sklepów, jakichś bardzo dużych zakupów. Byłam w restauracji jak co roku z moją przyjaciółką, bo mamy taką tradycję. U mnie świąteczne takie wyjście firmowe z pracy mamy zaplanowane na styczeń. W pracy bardzo dużo takich świątecznych różnych rzeczy się dzieje. Towarzysko się wyżywam. Będziemy na takim świątecznym koncercie również w Stavanger niedługo z dzieciakami, więc bardzo fajnie. A jeżeli tylko mogę, to ja poproszę w naturę zamiast do centrum handlowego. Wracam do mojego bubila. Napijemy się chyba kawy takiej popołudniowej i powoli będzie trzeba wracać do domu. Uff, tak przejeżdżając obok tego centrum handlowego i patrząc na te auta, na taką ilość aut, to tak sobie pomyślałam, jaka ja jestem szczęśliwa, że mnie tam nie ma. Co ci ludzie co roku szukają w tych sklepach? Prezentów pewnie szukają. Tak, okres prezentowy się zaczął.
A ja robię najlepszy prezent sama sobie. Świeże powietrze, ruch.
Żegnam się na słodko przepysznym piernikiem, który idealnie pasuje na święta Bożego Narodzenia. Przepis ten znalazłam na kanale YouTube. Podam nazwę kanału w opisie. Na dzisiaj tyle. Dziękuję za nasze spotkanie. Życzę wszystkim wspaniałego kolejnego grudniowego tygodnia.